Noc w Krainie Zabawek. Była cicha i spokojna noc, gdy Kasia siedziała w swoim pokoju, układając ulubione zabawki na półkach. Na samej górze stał jej ukochany miś, Ptyś, który towarzyszył jej w przygodach. Kasia spojrzała na misia i westchnęła. Szkoda, że zabawki nie mogą mówić. Na pewno miałyby mnóstwo ciekawych opowieści. Nagle w pokoju rozbłysło złote światło. Kasia aż otworzyła oczy, gdy zobaczyła, jak Ptyś zaczyna się poruszać. Kasiu, potrzebuję twojej pomocy, powiedział miś, machając łapką. Fabryka pluszaków w Krainie Zabawek jest w niebezpieczeństwie, a tylko ty możesz nas uratować. Kasia zaniemówiła, ale zanim zdążyła zadać pytania, miś wyciągnął złoty klucz i przekręcił go w powietrzu. Kolorowy wir świateł wciągnął Kasię. Gdy otworzyła oczy, była w magicznej krainie pełnej lalek, klocków, drewnianych koników i pluszaków. To fabryka pluszaków, wyjaśnił Ptyś, wskazując duży, kolorowy budynek. Ale coś jest nie tak, dodał, gdy zobaczył zmartwionego robota Blipa. Nasze maszyny przestały działać, powiedział Blip. Ktoś ukradł zaczarowaną nitkę, bez której nie możemy szyć nowych pluszaków. Słyszeliśmy, że widziano podejrzaną czarodziejkę cieni w mrocznym lesie, dodał Blip, drżąc. Kasia i Ptyś postanowili wyruszyć na poszukiwanie zaczarowanej nitki. Po drodze spotkali drewnianego pajacyka, który pokazał im skrót przez łąkę śpiewających kwiatów. Potem sprytny kotek mechaniczny pomógł im przejść przez rzekę, używając magicznego mostu. W końcu dotarli do mrocznego lasu. W głębi lasu spotkali czarodziejkę cieni. Trzymała złotą nitkę i patrzyła na nich surowo. Chcecie mi ją odebrać? Spytała. Zabawki dają radość dzieciom na całym świecie, powiedziała Kasia. Jeśli zatrzymasz nitkę, wszyscy będą smutni, a dzieci nie dostaną swoich przytulanek. Czarodziejka spojrzała na Ptysia i Kasię. Po chwili oddała nitkę, mówiąc: Obiecajcie, że kraina zabawek będzie bardziej uporządkowana. Kasia i Ptyś wrócili do fabryki pluszaków, gdzie Blip zamontował zaczarowaną nitkę w maszynach. Wszystko znów działało, a kraina rozbrzmiała śmiechem. Dziękuję, Kasiu, powiedział Ptyś, gdy wracali przed jej dom. Jesteś prawdziwą bohaterką.
Złoty klucz zabłysnął jeszcze raz, a Kasia znalazła się w swoim pokoju. Wszystko wyglądało tak jak przedtem, ale Ptyś wydawał się bardziej puszysty. Od tamtej pory Kasia wiedziała, że każda zabawka ma swoją historię. Wystarczy odrobina magii, by ją odkryć. Do zobaczenia!